Siemka. Na początek chciałbym Wam życzyć przede wszystkim zdrowia oraz abyście w natłoku tych wszystkich otaczających i rozpraszających nas spraw znaleźli czas dla najbliższych. Życzę również pomyślności oraz rozsądnych inwestycji. A tymczasem przechodzimy do kolejnej aktualizacji portfela. Zapraszam. Partnerem odcinka jest XTB, broker, z którego korzystam na co dzień. Standardowo najpierw Excel. Dokonałem kolejnej wpłaty w wysokości 200 zł. Portfel mimo spadków nadal kilka złotych na plusie. Jestem bardzo ciekawy kolejnych miesięcy, jak to będzie wyglądało na przykład za pół roku. Ale dobra, teraz przejdziemy do zakupów. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, Orlen nie dawał mi spać, więc przeznaczyłem na niego te 200 zł, które wpłaciłem. No i od razu sprostowanie do osób, które na bieżąco są z odcinkami. Miałem jakiegoś takiego laga mózgu i mówiłem, że nie widać pozycji, które zakupiłem i które nadal są otwarte, tylko widać te, które zamknąłem. No, wszystko tak naprawdę działa tak, jak powinno. Jak byk jest napisane, zamknięte pozycje, a ja narzekałem, że nie widać tego, co zakupiłem i trzymam. Także jeśli ktoś również miał podobnego laga mózgu, to wystarczy przejść do zakładki obok, operacje gotówkowe i mamy pięknie wszystko rozpisane, każdą akcję, która była wykonana na portfelu. Dlatego dziś pokażę też wcześniejsze transakcje, których zabrakło w poprzednim odcinku. No więc pokrótce wyjaśnię te kwestie z poprzedniego odcinka i może na sam początek jeszcze dodam, że przy okazji rzucił mi się w oczy jakiś dziwny podatek przy zakupie akcji Ubisoftu. Okazało się, że we Francji obowiązuje podatek FTT. Fajna ciekawostka, aby uwzględnić go przy kupowaniu akcji francuskich spółek. Opłata wynosi 0,3% wartości transakcji. W moim przypadku wyszło złoty 20. Wydaje się, że to nic, ale przy większym kapitale może się trochę nazbierać, zwłaszcza gdy takich transakcji jest dużo. Warto mieć to na uwadze. Ja to nawet poszedłbym o krok dalej i powiem, że mnie na tyle zaciekawiło, że chyba w następnym tygodniu poświęcę cały odcinek na omówienie tego podatku. No ale dobra, omówmy to, czego wcześniej brakowało. Kupiłem na koncie IKE ETF NUKL.DE za niecałe 330 zł. Jest to ekspozycja na uran oraz technologie nuklearne. Później dokupiłem jeszcze troszkę Ethereum. Następnie realizacja zysków z ETF-u na indeksy, no i już na grubo dokupiłem ETF na Ethereum przyprawionego szczyptą uranu oraz technologii nuklearnych, kończąc na najnowszym zakupie, o którym już wcześniej wspomniałem, a mianowicie Orlen. Cieszę się bardzo, że udało mi się otworzyć oczy i zobaczyłem tę drugą zakładkę. Teraz bez zmartwień mogę Was na bieżąco informować o tym, co się dzieje na portfelu. No dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Niedługo kolejna wpłata i zaczynamy kolejny rok. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.
No. Specjalnie tak przeciągnąłem. Teraz dla wytrwałych jeszcze bonus. No, jarmark poszedł dobrze. Było dosłownie tak, jak tego oczekiwałem. W Sylwestra wypiłem lampkę Piccolo wraz z moją żonką. No i jak pojechaliśmy oglądać fajerwerki, to rozładował nam się akumulator w samochodzie pośrodku niczego. No cóż, nowy rok zaczął się całkiem nieźle. No i oczywiście pozdrawiam ludzi, którzy <laughs> zatrzymali się, aby spytać, czy potrzebujemy pomocy. Bo wydaje mi się, że coraz mniej możemy tego doświadczyć w obecnych czasach. No dobra, to teraz już naprawdę kończę. Narka, do następnego, trzymajcie się.